Pogratulować finalistom, tym, którzy wygrali w poszczególnych kategoriach. Gratuluję także wszystkim pozostałym uczestnikom, bo jestem przekonany, że to była doskonała lekcja historii dla Was wszystkich. Gratuluję opiekunom i rodzicom Was wszystkich, bo myślę, że ta szkoła, którą wynieśliście i pobierając lekcje historii, ale te również lekcje w domu, pomogła Wam w tym, czego dokonaliście w tym konkursie. Dziękując Towarzystwu Przyjaciół Starachowic za zaproszenie tutaj w dniu dzisiejszym, możliwość spotkania się z Wami, chciałem wyrazić nadzieję, że dziś, tutaj, teraz żyjemy w takich czasach i życzyłbym sobie i mieszkańcom Starachowic, żeby za kolejne 30 lat pojawiały się pytania konkursowe w 60. konkursie o dzisiejszym dniu, o tym, że teraz żyjemy i o tym, co dziś się dzieje, czyli takich epokowych wydarzeń w historii tego miasta wszystkim Państwu życzę. Dziękując bardzo za spotkanie, wszystkiego dobrego. Gratuluję raz jeszcze. Dziękuję.